Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyrzucał złego ducha, który był niemy. A gdy zły duch wyszedł, niemy zaczął mówić i tłumy były zdumione. Lecz niektórzy z nich rzekli: przez Belzebuba, władcę złych duchów, wyrzuca złe duchy. Inni zaś, chcąc go wystawić na próbę, domagali się od niego znaku z nieba. On jednak, znając ich myśli, rzekł do nich: każde królestwo wewnętrznie rozdarte pustoszeje i dom na dom się wali. Jeśli więc i szatan sam przeciw sobie wewnętrznie jest rozdwojony, jakże się ostoi jego królestwo? Mówicie bowiem, że ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy. Lecz jeśli ja przez Belzebuba wyrzucam złe duchy, to przez kogo je wyrzucają wasi synowie? Dlatego oni będą waszymi sędziami. A jeśli ja palcem Bożym wyrzucam złe duchy, to istotnie przyszło już do was Królestwo Boże. Gdy mocarz uzbrojony strzeże swego dworu, bezpieczne jest jego mienie. Lecz gdy mocniejszy od niego nadejdzie i pokona go, zabierze wszystko broń jego, na której polegał, i łupy jego rozda. Kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie zbiera ze mną, rozprasza. Oto słowo Pańskie. Chcę zacząć od pewnej wiadomości. Chciałem księdzu życzyć wesołych świąt, aby były pełne szczęścia, radości i najważniejsze z Bogiem. I chciałem też księdzu powiedzieć, że jakiś czas temu doznałem, można powiedzieć, ogarnięcia się. Wróciłem do Pana Boga i od tamtej chwili jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Wszystko stało się łatwiejsze. Pismo Święte jest tak mądrym spisem słów Bożych, że czytam to z taką radością, że aż nie mogę uwierzyć w to, że robię to dopiero teraz. Chciałem też księdzu podziękować, bo lekcje religii, kazania księdza dały mi tego kopa, którego potrzebowałem. Jeszcze raz dziękuję.
Bardzo zdziwiła mnie ta wiadomość, otrzymana, jak się domyślacie, po świętach Bożego Narodzenia, czy może przed raczej, bo to były życzenia świąteczne. Klasa, jakich wiele w elektryku, przesympatyczne chłopaki, ale nie wszyscy świętą teologię łapią w lot. I chociaż może nie wszyscy tak dobrze się uczą jak w Prusie, to jednak to są naprawdę dobrzy ludzie. I prawdę mówiąc, w życiu bym się nie spodziewał, że akurat ten chłopak, ten uczeń, akurat z tej klasy, gdybyście go widzieli, to byście rozumieli, co mówię, ale to jest wszystko incognito, że to wszystko gdzieś się dzieje w jego sercu. Na zewnątrz nie widać. Takie kwiatuszki, takie cukierki, takie ciuciu, które Pan Bóg daje nam, katechetom, bo myślę, że każdy z nas tutaj będących księży, katechetów, katechetów świeckich, mógłby pewnie przytoczyć wiele innych takich ciuciów, takich cukierków. To dobrze, bo Pan Bóg słodzi nam tę katechezę, bo często bardzo rozumiemy rodziców. Gadasz, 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 czasami groźbą, czasami prośbą. Czasami ci się wydaje, że to wszystko grochem o ścianę. I wydaje się, że to nie ma sensu. I chyba to jest coś, co najbardziej dotyka nas, kapłanów. Myślę, że bardziej niż celibat gniecie nas brak nadziei, brak poczucia braku sensu. Że to, co robimy, jest sensowne, że to, co robimy, jest potrzebne, że to naprawdę jest ważne. Dlatego nie dziwcie się, że niektórych księży znacie, a dzisiaj chodzą już po cywilu, nawet w Siedlcach. Jeszcze niedawno spowiadali, jeszcze niedawno błogosławili związki małżeńskie, jeszcze niedawno mszę świętą odprawiali, czy nawet uczyli w szkole. A dzisiaj patrząc na to wszystko, w którym kierunku ten świat zmierza, gdzieś zabrakło nadziei, zabrakło Boga, może zabrakło wiary. I dobrze, że Pan Bóg jak mądry ojciec, tak jak rodzic czasami da ciuciu. Dlaczego akurat ten przykład na początek? Słowo dzisiejsze pokazuje, można powiedzieć, wściekłość. Żal, wściekłość, bezradność. Nie wiem, jak jeszcze nazwać te wszystkie uczucia. Najpierw tył Jeremiasza.
Kiedy Jeremiasz idzie i głosi Słowo Boże, jest tak tym Słowem rozpalony, jest tak do tego Słowa przekonany, bo wie, że jest to Słowo Boga. I kiedy patrzy, jak ci ludzie odwracają się do niego plecami, zamiast twarzą, jak mówi Jeremiasz w swojej księdze, w swoim słowie, kiedy oni wcale nie chcą słuchać tego, co on ma do powiedzenia, kiedy pokazują, że serce ich jest zatwardziałe, przewrotne, to Jeremiasz, można powiedzieć, ręce rozkłada. I można było powiedzieć, że podobne uczucia są także w dzisiejszej Ewangelii. Jezus czyni cud. Normalnie to powinny być gały wyłupione, szczęka opadła, niemy zaczyna mówić. W innym miejscu, opętany przez szatana, zaczyna być zdrowy. W innym miejscu paralityk wstaje. I można by było tych cudów mnożyć. Pewnie gdyby tu się coś zadziało takiego podobnego, to pewnie wielu z nas by nie dowierzało. Ale zamiast zmienić swoje życie, zamiast uwierzyć w tego, który ten cuda robi, mają tak zatwardziałe serce, tak serce przewrotne, tak jak u Jeremiasza. Nie mają w sobie dobrej woli i mówią, siłą złego to czyni. Siłą złego. Patrzcie, jaką to trzeba mieć przewrotność, jak to trzeba mieć naprawdę dużo złej woli, by widzieć dobro i to wszystko zrobić na odwrót. I nazwać to na odwrót. Szukać podtekstów, konteksty, poszukiwać jakichś nieczystych intencji. Czemu księża uczą katechezy? O co chodzi Kościołowi? O kasę. Proste. No może jeszcze co niektórzy mają chęć wyłowić młode ciałka do zabawy, bo przecież dobrze wiemy, że księża to pedofile. O co chodzi temu Kościołowi? O co chodzi tym chłopom w sukienkach? Pewnie byście mogli znaleźć ze setki różnych powodów. Nikt ich nie chciał, to poszli na księdza. Ktoś ich odrzucił, chcieli robić kariery, chcieli nie wiem co, błyszczeć. To na to dzisiaj jest zupełnie wiele innych miejsc i o wiele bardziej opłacalnych. To po co to? Po co ta Marta głosiła tu świadectwo? Przecież od was nie dostanie ani złotówki. Na co może liczyć? Może ktoś się pomodli. Może ktoś powie dobre słowo. Może ktoś weźmie to sobie do serca.
Żeby posłuchać Jezusa, trzeba mieć dobrą wolę. Nawet nie silną wolę, bo jak popatrzymy na apostołów, to wielu z nich nie miało żadnej silnej woli. Popatrzcie sobie na Piotra, na Jakuba, na Jana. Boże, wielu z nas jest świętszych od nich. Ale oni mieli dobrą wolę. Ta wola mogła być słaba. Oni mogli upadać, mogli gadać głupoty, mogli grzeszyć, mogli mieć swoją wizję Jezusa. Będziemy siedzieć po lewej, po prawej stronie. Na tych by zrzucili ogień siarki, na tych pioruny, na tych co innego jeszcze. Ale mieli dobrą wolę i tam był punkt zasadzenia, gdzie te Słowo Boże mogło wejść i mogło zacząć przemieniać. I kochani, kochani, prośmy Pana Boga w tym wszystkim, co nas dotyka, w tym wszystkim, co przeżywamy, bo te historie Marty, która opowiadała, która dzieliła się tym świadectwem, ja wiem, i my, księża, katecheci, spowiednicy wiemy, wielu z was przeżywa podobne gehenny, horrory, gdzie człowiek po ludzku rozkłada ręce i naprawdę nie wiadomo, co zrobić. No co ja mam powiedzieć człowiekowi, który pyta, gdzie ksiądz idzie, mówię do domu, a gdzie ksiądz mieszka, tam i tam, to ja idę w tamtą stronę, a gdzie ty mieszkasz? Zależy kiedy. Jak to zależy kiedy? Ojciec mnie z domu wygnał, do matki nie mam wstępu. I co ja mam mu mówić na katechezie? I wiele można by było mnożyć różnych przykładów, bo na pewno o sobie też wiele wiecie. Ale trzeba prosić Pana Jezusa, by te zło, które dotykamy realnie, które nas dotyka, nie zabrało nam dobrej woli. Dobrej woli. Szukać dobra. Ja wierzę, że jak człowiek szuka dobra, naprawdę znajdzie Boga. Znajdzie Boga. I uwierzyć, że ci, którzy głoszą Ewangelię, i uwierzyć, że słowa Ewangelii naprawdę chcą naszego dobra. Naprawdę. Tak jak ten chłopak pisał na samym początku, zajęło mu to jakiś czas, czy w tym wytrwa, nie wiem. Nie wiem. Na razie chodzi metr nad ziemią, jak na niego patrzę. Odkrył, że Bóg mówi prawdę. Już może ostatni przykład, bo miałem nie przedłużać. Rok temu telefon. Dzwoni rodzic, mamuśka jednego z uczniów. Księże, może się ksiądz spotkać z moim synem? A co? Narkotyki? Bo tak ostatnio patrzyłem na katechezie, jakoś dziwne zachowanie. Gorzej. Myślę, gorzej? Próba samobójcza.
Jadę na obóz harcerski, mówię, wracam, zaraz do was przyjadę. Zadzwoniłem do niego, dzwonię, mówię, jak tam, co tam, wszystko w porządku. Czy się nie odebrał od początku? Mówię, napisałem, odbierz. Odebrał. Co tam? Wszystko w porządku. Mówi, przecież wiesz, że jak dzwonię, to wiem. Po co kombinujesz, po co kłamiesz? A, wie ksiądz. No wiem. I tak sobie pomyślałem, kurczę, młody chłopak, kwiat, całe szczęście odratowany. Kwiat, to jest wasz wiek, kwiat. Nie słuchał ojca i matki, bo to głupie. Księdza nie słuchał, bo to klecha. Nauczycieli, dajmy spokój. Słuchał jełopa z internetu, który mógł mu pomóc, który miał go gdzieś, bo liczyły się lajki, wyświetlenia i kasa. Pomyśl, kto dla ciebie chce dobrze. Pomyśl, kto ci głosi słowo, czasami może wyrąbie prosto w oczy, ale kto chce twojego dobra. Jeżeli inaczej dzisiaj nie potrafi się pomodlić, to pomódl się, Panie, daj mi dobro, pragnienie dobra i daj mi łaskę dobrej woli. Nawet jak słaba, to niech ona się umacnia. Amen.